Halo, halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry, dzień dobry.
Dobry. Dzisiaj nagrywamy przywitanie do Podrobieni Plus. Już mamy już, znaczy kurde, się mylą mi słowa w ogóle.
No. No.
Nagraliśmy już przywitanie do Podrobieni.
No, do podrobieni przed chwilą.
Tak, na tym kanale będziemy nagrywać różne filmy, vlogi, gameplaye.
No, będziemy głównie na przykład z Minecrafta.
No, a na... Tak, z Minecrafta, z Fortnite'a też mogę.
Z Brawl Stars może też. Z Brawl Stars może.
Znaczy, o takie we dwójkę, bo na razie sam mój kolega będzie nagrywał, bo, znaczy, no nie wiem, czy będzie nagrywał.
No. No nie będę nagrywał.
Nie będzie nagrywał, ale ja dopiero będę mógł nagrywać od stycznia, tak styczeń, luty, bo mi się popsuł komputer, nie mam na czym teraz właśnie montować i takie tam, ale
No. Bądźcie jutro na kanale Podrobieni, bo będzie nowy bicik, już to powiedzieliśmy.
tak, jutro na kanale będzie nowy bicik wleci, autorski oczywiście. I oczywiście dorobimy no inne jeszcze bity, ale to będzie codziennie jeden bicik. A właśnie na tym kanale, na Podrobieni to będzie, a na tym kanale, na Podrobieni Plus, to może jutro wleci odcinek z Brawla, z Brawl Stars, na przykład ode mnie albo od Matiego.
No.
No. No to chyba wszystko, nie, Mati?
No, to elo, to siema.
Tak, no to zapraszamy do naszego kanału.
Tak.
Prosimy o suby. Wiem, teraz wchodzę w rolę, kurde, jakiegoś youtubera wielkiego, że mówię, że żebram o suby, ale zostawcie tego subika. No, dobra, no to siema, elo, elo.
No. To cześć, siema. Elo, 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 elo.